Witamy Państwa bardzo serdecznie na kanale firmy Rolmech. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować prasę firmy McHale trzypasową V6750. Wyposażona jest ona w standardzie w 15 noży tnących. To półautomatyczna, zmiennokomorowa prasa rolująca. Wytrzymały rotor wyróżnia ją bardzo na rynku. Posiada podwójny układ napędowy pasów, który pozwala pracować w najtrudniejszych warunkach. Podwójny układ napędowy ułatwia rotację pasa i formowanie beli. Maszyna standardowo wyposażona jest w scentralizowane punkty smarujące, a system automatycznego smarowania łożysk dostępny jest jako opcja. Ustawienia siatki oraz gęstość beli można regulować ze sterownika Expert Plus znajdującego się w ciągniku, ustawiając to jedynie w ustawieniach sterownika. Wszystkie typy zbieranego materiału to belki od 60 cm średnicy do nawet 1,68 m średnicy beli. Standardowo prasa posiada ogumienie 500 na 50 na 22,5 cala. Podbieracz o szerokości 210 cm, układ ciągłego smarowania łańcuchów w środku, wysokowydajny system naciągu siatki. A temat amortyzacji podłogi wyjaśnia się tym, że w trakcie sezonu prasowania maszyna muszą pracować w pokosach o różnej wielkości. Firma McHale zaprezentowała zaprojektowany przez siebie system amortyzacji podłogi, który umożliwia automatycznie niwelowanie zgrubień pokosu. Ogranicza to blokady rotora oraz skutkuje wyższą przepustowością niezależnie od warunków pracy. Gwiaździsty rotor zapewnia duży przepływ materiału do komory prasującej. W prasach zmiennokomorowych może być rotor nietnący, 15-nożowy, rotor tnący lub 25-nożowy rotor tnący, w zależności od opcji, jaką chcemy wybrać. Tutaj mamy akurat w standardzie 15-nożowy rotor.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie i zapraszamy do innych naszych filmów na kanale firmy Rolmech. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszamy do naszych oddziałów Rolmechu oraz do kontaktu z handlowcami naszej firmy.